Jacy są Kolumbijczycy? Zanim nagram odpowiedź na to pytanie, oczywiście z mojej perspektywy, zobaczcie w praktyce. Spędziłam bardzo uroczy dzień z pewną kolumbijską rodziną w prawdziwym kolumbijskim domu, jedząc typowy kolumbijski obiad. Wszystko stało się spontanicznie, bo wybrałam się na wycieczkę do miejscowości Pueblorrico pooglądać wodospady <laughs> w autobusie. Poznałam pewną uroczą panią, która zaprosiła mnie do siebie na kawę. Nie odmówiłam. <laughs> I w taki sposób powstała dzisiejsza historia. Zapraszam. Zmierzam właśnie na autobus do miejscowości Pueblorrico. Tłumacząc na polski, bogatego miasteczka. Zobaczymy, jakie bogactwo tam mnie czeka. Plan jest zobaczyć wodospady. A, muszę iść. Zobaczyć wodospady i zanurzyć się w jednym. Tam jest podobno bardzo zimna woda, więc znowu będzie morsowanie. <laughs> No. Piękna pogoda. Jeszcze jestem w Jericó, ale już niedługo. Powiedziałam właścicielowi hostelu, żeby jak najszybciej znalazł kogoś na moje miejsce. Tam Jezus na wprost. To jest tak cicho i spokojnie w tym mieście, że można usłyszeć siebie naprawdę. Mega. Buenas. ¿Entrar aquí?
¿Para dónde va?
Pueblorrico. Sí. Pueblorrico, moją nową przyjaciółką i jej bratem.
Entonces, ¿eso es qué? ¿Cómo se llama?
¿Cómo te llamas tú?
Miguel.
Miguel. Y mi reina nueva, amiga, ¿cómo te llamas?
Teresita.
Teresita.
Ahora quieres una cámara.
Kamera, sí.
Eso. Sí, esta es la cancha del Coliseo.
Poznaliśmy się w busie i pani mi zaproponowała, żebym dołączyła.
Fui a pasear.
Haciendo ejercicio.
Ya fui a Jericó.
Ave María tan andariega.
<laughs> Usted sabe, mija, que de eso se trata.
Paseadora. Ah, sí. Esa es la vida suya.
La vida mía es pasear ya.
W Kolumbii wszyscy się witają, pozdrawiają i zawsze pytają, jak się masz. I naprawdę chcą usłyszeć odpowiedź.
Sí, señor.
Przedszkole.
Llamen al papá.
Perritos.
Rigo. Papi, vea un amiguito que nos conseguimos en la UC.
Buenos días.
¿Cómo le va?
Buenas tardes. Buenas tardes.
Pero presentes. Ya viene conociendo.
Krótki tour po domu. Hamak to obowiązkowy punkt.
Sí.
Do tego mnóstwo roślin i kolorowych ozdób.
Nosotros acá. Acá pagamos también, pagamos arriendo.
Pero tú vives con quién vive aquí?
Con mi esposo.
¿Tu esposo? ¿Todo para ti? Oh, bueno. Solo mirador. Oh, wow. Widok bajka.
Mira cómo se divisa de bonito.
Muy lindo.
Sí.
Muy guau.
Eso allá arriba son fincas. Sí, con los perritos, pero en los fines de semana y cuando hay festivos, vienen mis hijos.
Oh. Ajá.
Vea, aquí hay una habitación.
Pani domu ochoczo pokazała mi każdy jego zakątek.
Cuando vienen, vienen bastante.
Znajduje się tutaj 5 pokoi,
Hospedarlos.
2 łazienki
Son muchos.
Aha, grande familia.
Entonces uno tiene aquí cuando viene otro.
I serce każdego kolumbijskiego domu, kuchnia połączona z salonem.
Véalo acá.
W poprzednim odcinku mówiłam, że marzyłam, aby zobaczyć prawdziwy, rodzinny kolumbijski dom. No i popatrzcie, stało się błyskawicznie. Dla Kolumbijczyków Bóg i wiara jest bardzo ważna, dlatego w wielu miejscach można odnaleźć elementy z nim związane.
Fresquito, fresquito.
A, fresquito. Domowy sok z mandarynek z ogrodu smakował jak czyste słońce. Kolumbijczycy nie pytają, skąd jesteś. Oni pytają, czy jesteś głodna, czego się napijesz, jak się czujesz.
Vea usted.
Gościnność tutaj to nie uprzejmość, to styl życia.
No, pues usted va con ella.
Ale czad. Ah, y amigo nuevo, ¿sí?
Bueno, ahora vea, si quiere tomar otro, esta se llama,
Potem pan domu z dumą pokazywał mi swój ogród.
vea, una orquídea.
Ajá.
Que venga y verá, yo le muestro de una flor, venga para acá. Eso es granadilla.
Granadilla. Normalmente tiene color como mandarina, ¿sí?
Cuando se madura.
Sí, es muy bueno.
Usted conoce mucho cuando se madura.
Ajá, ajá.
Es como mandarina.
Papi, la hortensia.
Ah, muy.
Esta se llama hortensia.
Sí, tenemos hortensia en mi país también.
Sí.
Eso también.
Vea, y esto se llama rosa amarilla.
Y eso también tenemos. Rosa María, ajá.
Rosa amarilla. Cada año, vea aquí.
Oh, qué lindo.
Vea.
Orquídea.
Orquídea, ajá. Muy lindo.
Orquídea, se llama eso.
Papi, es
Y vengamos para el limón.
Sí, sí.
Vamos para el limón.
Limón y mandarina.
Esta se llama corona espina.
corona de Cristo.
¿Qué es corona de Cristo?
Corona de Cristo.
Vea aquí, vea.
Ajá, ah, sí.
Corona de Cristo.
Ah, sí. Hey, perrito.
Y cuernos, papi, los cuernos.
Ah.
Cuerno.
Oh, ¿qué es? Bueno.
Mata de plátano. Plátano, plátano.
Plátano. ¿Y puedes comer eso?
Cuando echa el racimo.
Ajá, bueno.
Claro.
Pero ¿platanitos o plátano?
No, un racimote así.
Grande.
Sí, un racimote de banano.
Oh, me encanta plátano. Banano. Ah, eso es banano.
Banano. Banano.
Ajá.
Bueno, entonces vea. Quito limones, ve.
Ajá.
Entonces, ¿qué pasa? Cuando usted necesita, lo coge y va y lo gasta.
Bueno, muy bueno.
¿Mm?
Ah, qué lindo es.
Sí, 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 claro. Claro, bueno. Tiene mucha, pero chiquitica.
Solo una. Aquí.
Oiga, ¿dónde es que la vimos?
Załapałam się na degustację bananów i mandarynki prosto z drzewa.
¿Dónde es que la vimos la mandarina?
Tiene que estar bueno.
Ah, ya casi la coge, vea.
No, no, pero...
Panowie zerwali mi ją niczym superbohaterowie.
Ah, sí, está buena.
Ay, sí.
¿Y a dónde dice usted que hay otra? Era la niña que la coma, sí, claro.
Sí, pero yo se la inicio.
No es que está, a ver, no es que esté tan buena, pero cómela.
Oh, ¿es bueno para comer ahora?
No, sí, está madura.
¿Y cuál es la otra que,
Pelela ahí.
Ok.
Ahí arriba.
Ah, aquella. Ahí va a estar mucho chiquita, vea. La regala.
Degustacja. Dostałam mandarynkę prosto z drzewa.
¿Tiene mucha? Sí, sí está buena, buena. O muy ácida. Está buena.
Está buena.
Está buena.
Sí.
Buena.
Ajá.
<laughs> Ya, ya, buena, buena.
Ya le cogió el sabor.
Mhm. Gracias.
Con mucho gusto.
Iglesia Rosada.
Trochę czułości z pieskami.
Ah, pero amor. ¿Sí ve cómo es de con
I czas na obiad.
El
Ryż, czerwona fasola, plátano maduro, ten słodki dojrzały i zwykły banan do zagryzienia z ryżem. Normalnie podawane jest to z mięsem, ale ja mięsa nie jem, więc dostałam jajo.
O sea que para usted la leche bautizada.
Sí.
Sí.
Y la señora. ¿Sí o no?
Sí.
Excelente.
Excelente, sí.
Excelente. Lo coge y lo va mordiendo así, lo va mordiendo así y tal.
Okay.
¿Mm?
Kawałek mięsa spróbowałam z grzeczności.
Con la mano así, plan. Y lo va mordiendo así,
Było pyszne, trzeba przyznać,
Y si le
así como, eso, así.
ale to nie moja bajka.
Eso, ahí va cogiendo sabor.
Está rico.
Rico esto.
Claro que sí, pero...
Ah, bueno. Ah, bueno. ¿Mm?
Míreme.
Muy rico.
¿Esto qué?
Pero no quiero.
¿No quiere? Ah, bueno.
Pero muy rico, sí.
Échelo para que yo me lo como bueno.
Teraz kawa.
Ya. Calmaos.
I zazdrosne pieski. O! Po obiedzie tinto, czarna kolumbijska kawa z cukrem. Perito. A potem ruszyliśmy zwiedzać Pueblorrico.
Con mi rodilla.
Sí.
Kierowca tuk-tuka był o mnie zazdrosny. Latynosi są niemożliwi.
De Medellín, no. Ella está hospedada en Jericó.
¿Verdad?
Sí.
Ah, y la iba a bajar de carretera. Ya que yo estaba para lejos, ustedes bajaban.
Sí. Ah, usted está.
Esto es lo que se llama un ternero. Venga, mira, véalo aquí, tome la foto del ternero.
Ternero.
Claro, véalo aquí.
Ta niesamowita rzeźba z gliny powstała na stulecie Pueblorrico. To opowieść o nich, o pracy, wierze, kulturze, jedności. Każdy detal to hołd dla historii tego miejsca. Tutaj ludzie naprawdę kochają swoje korzenie. I takim samym sercem mnie przyjęli. Dalej Dom Kultury, muzyka, obrazy, rzeźby, kolory.
Están en clases de música. Están en clases de música.
Aha.
Clases.
Hola. Qué lindo.
No.
Aha.
Sí, no, no, no.
Zwiedzanie.
Esa es la que
Colombianos.
digo, para venir en eso.
I na koniec Arka Cafe Museo. Miejsce pełne pasji. Kawa, sztuka, literatura, muzyka.
Ah, bueno. A jest muzyka?
Sí.
Fiesta?
Sí,
Le hacen vivos, muchas actividades.
por todo
Ah, bueno.
Y allí, café.
Aha.
I sala poświęcona mistrzowi taekwondo z tych stron. Powiem jedno, lepiej tego dnia spędzić nie mogłam.
Wróciłam do Jericó. <laughs> Państwo, którzy zapewnili mi rozrywkę dzisiaj, zaprosili mnie na świętowanie 45. rocznicy ślubu, która odbywa się w sobotę. Dzisiaj jest czwartek. <laughs> Niezła historia. Przedstawili mi swojego syna. Nie wiem, może chcieli mnie zeswatać z nim. Idę jeszcze się przejść po Jericó. Zjeść coś dobrego. No i tak, kończy się kolejny dzień. Spontany są najlepsze. Bardzo się cieszę, że spędziłam z nimi czas. Naprawdę super ludzie. 45 lat. Wszystkie dzieci razem to jest w Kolumbii nie bardzo często spotykane. Większość ludzi, oni też mi to przyznali, ma dzieci z różnymi partnerami. Jericó mi się dużo bardziej podoba niż Puerto Rico. Pueblorrico, Puerto Rico. Cały czas mówię, że już na Karaibach jestem. Nie no, piękne jest to Jericó, nie można powiedzieć. Piękne jest to Jericó, ale ja się już zwalniam z tego wolontariatu, muszę dbać o swoje ciało. Już dość ukąszeń, dość alergii, robaki nie były w umowie. Jestem dumna z siebie, bo widać robotę, którą wykonałam ze sobą. Kiedyś bałabym się, bym myślała bardziej o właścicielu tego hostelu, a nie o swoim dobru. A teraz myślę o swoim dobru, bo robaków nie było w umowie. <laughs> Więc zwijam walizkę, prosiłam go, żeby znalazł kogoś na moje miejsce jak najszybciej. Jak szybko to możliwe. I uciekam do Cartageny.
Mam ochotę na ciastko, idę na jakieś ciastko. Muszę znaleźć. Buenas. Buenas. ¿Puedo tener este gelato?
Uno. Para llevar.
Uno, sí. Sí. Este. Aha. Sí.
Algo más.
No, jest okej.
1800.
Robimy degustację dwóch ciastek. Siadam i będę konsumować. Ostatni raz jem na wizji ciastka. Następnym razem jem owoce. I za to ciastko zapłaciłam około złoty 80. Kokosowe lepsze. Muszę potratować swoje zdrowie psychiczne, które od ilości ukąszeń robaków na moich nogach, rękach i alergii, która mi się tu pojawiła, trochę nie mogę powiedzieć, że podupadło, ale bardzo takie ukąszenia wpływają na nastrój i czuję, że chodzi mi to po głowie, siedzi mi to z tyłu głowy. Z tym jedzeniem ciastek ostatni raz na wizji żartowałam, bo to jest niemożliwe. Bo tutaj są w Kolumbii przepyszne ciastka, wyroby cukiernicze.
Więc na pewno jeszcze będę je testować. A propos tego właściciela hostelu, bo mówiłam o niedojrzałości emocjonalnej i robactwie w hostelu. Niedojrzałość emocjonalna jeszcze spoko, dopóki ciebie nie atakuje za każdym razem, jak ego zaboli. Zaatakował mnie parę razy. Ja jestem człowiekiem, który mówi prawdę. Pytasz mnie o coś, to mówię prawdę. Nie będę się zastanawiać, czy tobie się zrobi z tym miło, czy nie. Bo prawda wyzwala i prawda jest objawem tego, że się jest człowiekiem prawdziwym i ma się miłość w środku i się miłuje ludzi, bo prawda może komuś pomóc, a nie bycie miłym i głaskanie po ramieniu, nawet jak coś jest źle. Bo ludzie nie umieją przyjmować prawdy, dlatego potem ludzie, którzy mówią prawdę, traktują jako złych. I bardzo często odbijają potem im czymś na złość, żeby ich zabolało. Mimo że drugi chciał dla nich dobrze, mówił prawdę po to, żeby ich prawda wyzwoliła i żeby mogli coś zmienić. No. Ja za każdym razem, jak powiem komuś prawdę, potem dostaję w łeb, bo ludzie nie umieją przyjmować prawdy. Ludzie nie chcą prawdy. Ludzie chcą kłamstwa, które są miłe dla ich ego. A ja kłamać nie będę, bo żyję w zgodzie ze sobą, jestem autentyczna. Bo za każdym razem, jak kłamiesz, mówisz nieprawdę, coś nie w zgodzie z sobą, to to się zapisuje w pamięci, w twoim ciele. Ja już się uzdrowiłam i nie chcę sobie tam dokładać szkód. To państwa, z którymi spędziłam dzień, nie znałam wcześniej, poznałam panią w autobusie. Zaproponowała mi, że mogę wysiąść z nimi, pójść do nich do domu, a potem mi zrobią wycieczkę. No i fajnie. Jeszcze od innej pani dostałam numer telefonu, bo jak usłyszały, że jestem sama, to chciały zostać moimi przyjaciółkami. I mam zaproszenie do nich do domu, jak tylko będę chciała. Łóżka są, mogę u nich spać, spać na obiad. Dzień dobry z Jericó. <laughs> Ruszam na 45. rocznicę ślubu moich nowych znajomych, Kolumbijczyków. <laughs> Muszę powiedzieć, że trochę mi się nie chce. Próbowałam to opóźnić. Oni chcą w ogóle, żebym została u nich na noc. Ale ostatnio po spędzeniu 3 czy 4 godzin razem było super, ale byłam tak zmęczona, bo hiszpański to nie jest mój język. Znam kilka procent, dlatego no, mój mózg się dość męczy przy używaniu go. I pod koniec naszego spotkania już nie rozumiałam nic kompletnie. Dlatego przez to się trochę chciałam z tego wymigać, ale się nie wymigałam, nie dało się, więc lecę. I zobaczymy, czy zostanę tam na noc, czy wrócę. W planie jest, że wpadam na herbatę czy kawę i wracam, ale oni mają mszę o godzinie 17 i po 17 mają uroczystą kolację i chcą, <laughs> żebym była na niej. A o 17 jest ostatni bus stamtąd do miejscowości Jericó, w której jestem teraz. Więc zobaczymy. Lecę. Wreszcie może pokażę, jak wyglądam. <laughs> Tak.
Nie mam eleganckich butów, ale ja jestem elegancka dama. A propos moich eleganckich butów, <laughs> czy ich braku. Ostatnio rozmawiałam z jednym gościem i mówię mu, a ja nie mam marzeń o torebce Louis Vuitton czy coś takiego. Ja mam inne marzenia. Na przykład mieszkanie w Nowym Jorku. <laughs> I on mi mówi, no, ty nie marzysz o tym, bo to ty jesteś tą torebką Louis Vuitton. Ty nie musisz sobie udowadniać wartości posiadając tą torebkę, bo to ty jesteś tą wartością. No i dokładnie. Tak jest. Kupiłam Państwu róże i czekoladki z serduszkami i sobie piękną torebkę. <laughs> Okazało się, że muszę na autobus czekać 45 minut. Więc w tym czasie skoczyłam podnieść torebkę. Wrzucę ją tu, jaka jest przepiękna. Rękodzieło kolumbijskie. I dostałam zniżkę na nią. W zeszłym tygodniu byłam o nią pytać, bo ją znalazłam. A ja mówiłam panu, że muszę się zastanowić, bo nie wiem, który kolor. I przyszłam w tym tygodniu i pan już uznał, że się znamy. Dał mi zniżkę. Miło. Pani mi właśnie brała spódnicę, bo nie szłam i psy mnie obskoczyły. A wrzucę zdjęcie. <laughs> Same łapy na spódnicy, bo brałam mądrze białą. Jestem sama mokra. Muszę trzasknąć. <laughs> No to jest oznaka ich miłości, tak. Przywitały mnie z radością. Tu jest jedna róża, a tam jest druga. Państwo byli bardzo szczęśliwi, że im je podarowałam. Także uśmiech był bezcenny. Obiad zjedzony, to można odpocząć. Czekam na tinta, czyli na kawkę. Co tak skrzypi? Tu moje pogryzienia robali w hostelu. No. Nie wiem, czym tak skrzypi dzisiaj. To, co kocham najbardziej. Hamaki, huśtawki. Tylko dzisiaj coś skrzypi. Państwo właśnie dostali prezenty dostarczone mototaxi. Dzwoniła pani podziękować swoim przyjaciółkom i opowiedziała, <laughs> że z nimi jestem. Wszystko opowiedziała, jak się poznałyśmy, jak się nazywam. Chyba się cieszą, że tu jestem. No w sumie nie ma się co dziwić, bo no teraz jestem atrakcją. Nie wiem, czy zostanę na główną ceremonię, bo musiałabym tu zostać na noc. Z jednej strony chcę, z drugiej nie do końca.
Perrito. Perrito. W sumie dla takich państwa też muszę być atrakcją, bo no jest ta młoda różnica 30 lat. Pamiętam, moi dziadkowie, jak poznawali różnych ludzi, to też się bardzo cieszyli, o tym opowiadali zawsze. Wracam z rocznicy, nie zostaję tam na noc. Ich syn sobie mnie upolował, ja nie mam siły na pudrowanie. Jestem trochę zmęczona. Rozmawianie po hiszpańsku, którego znam 5%, i mnie męczy. Więc wracam. Siedzenie środkowe. Pokazałem się, Państwu było miło, a teraz wracam. Jutro mam wolontariat, mam zmianę rano w ogóle.